Hej, cześć, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie po samym tytule, dzisiaj zaczynam się pocić, czyli też znowu sklejka takich rzeczy i piszcie w komentarzach, czy wolicie długie filmy, tylko że wrzucane co miesiąc, czy krótkie filmy wrzucane co tydzień. Także piszcie w komentarzach, jak chcecie brać udział w kolejnym konkursie, to piszcie swoje niki w komentarzach. Na ekranie wyświetlają się osoby, które kupiły coś z moim kodem w sklepie. Jak ty chcesz się wyświetlić, wbijaj na Discorda, Discord w opisie. Zostaw łapkę, zostaw suba, zapraszam do oglądania. Tutaj macie jeszcze wynik konkursu. Siema!
Dawać kilo! On jest... No ludzie. No jeszcze mnie dobił. Dobra. Chłop. Chłop,
Tu jest nasze cabrio Lamborghini.
Okej.
Easy! Dostał head 136.
Nice.
W końcu mój poziom. Ale dostał.
Headshot.
Easy!